Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Każdy z nas, od urodzenia aż do śmierci ziemskiej, ma swojego anioła stróża i warto do niego zwracać się każdego dnia. Pomódlmy się krótką modlitwą w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Aniele Stróżu, który z Bożego nakazu czuwasz nade mną, abym nie poniosła szkody na duszy i ciele, bądź moim doradcą, abym nie zboczyła z dobrej drogi życia. Pomóż mi powstać, gdy upadnę, dodawaj odwagi. Święty Aniele Stróżu, który stoisz na straży mej duszy, chroń mnie w każdej godzinie życia od wszelkiego złego, od niepowodzeń, przykrych zdarzeń i niebezpieczeństw. A w dobrym wspieraj mnie swoją łaskawą pomocą i ochraniaj, abym wszystko, cokolwiek Bóg przeznaczył dla mnie, z pokorą na chwałę Jego obrócić umiała. Pomóż mi kochać Boga i wielbić Go wszystkimi uczynkami moimi, słowem i myślą każdą. Święty Aniele Stróżu, proszę, byś w porę podsuwał mi dobre myśli i pragnienia, których spełnienie będzie się podobało Bogu i przyniesie pożytek nam, ludziom. Święty Aniele Stróżu, wszyscy niebiescy duchowie i wybrańcy Boży, módlcie się za mną, za moją rodzinę i za wszystkich ludzi, abyśmy tę noc w niezakłóconym spokoju spędzić mogli. Święty Aniele Stróżu, proszę, aby Twoja obecność była otuchą i wsparciem dla mnie, gdy przyjdzie godzina osamotnienia i zwątpienia. Czuwaj nade mną zawsze i wszędzie, aż doprowadzisz mnie przed oblicze Ojca Niebieskiego. Amen.
Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.